Dzień dobry, dzień dobry moje rybeńki. Witajcie na kanale Karty na Miłość. Słuchajcie, co powiecie na czytanie Spoglądamy w rok 2026? Zobaczymy. Zobaczymy, kochane rybki, co tam u Was. To jest czytanie dla wszystkich rybek, które urodziły się między 19 lutym a 20 marca, kochani. Witam tutaj też osoby, które może mają ascendent, może Wenus, może znak księżycowy w rybce. Ja mam akurat <clears throat> też coś u Was, więc bardzo, bardzo chętnie sobie posłucham. Moi drodzy, sprawdzamy. Jeżeli nie wiecie jak, wystarczy wejść do mnie, w opisie jest link do kalkulatora. Możecie napisać do mnie, to Wam pomogę znaleźć, żebyście wszystko widziały. Witam też nowe osoby. Cieszę się, że przybywacie. Widzę, że dużo, dużo osób przychodzi nowych. Zostawcie sobie, kochani, <clears throat> subskrypcję. Zobaczycie, że wszystkie filmy będziecie dostawać, bo jak nie będzie subskrypcji, to po prostu YouTube Wam tylko będzie wybierać filmy, które według niego są ważne. Zobaczymy charakterystykę ryby na początku, potem praca, finanse, miłość albo odwrotnie. Zobaczymy, co karty będą chciały powiedzieć. Z kostek zobaczymy ważne miesiące, jakie będą ważne znaki zodiaku. Zobaczymy, na co uważać. Dobra? Moi drodzy, na pewno jesteście znakiem wodnym, jesteście kojarzony z empatią, intuicją, a przede wszystkim Was znać przez to, że jesteście bardzo wrażliwe, że jesteście bardzo głęboko emocjonalne, współczujecie innym. <clears throat> Ja bym powiedziała, że jesteście no, taką duszą artystyczną nawet, marzycielską, która jak tworzy, to na całego, czyli jesteście bardzo też kreatywne, delikatne, idealistyczne. O, może ktoś powiedzieć, że rybki żyją na pograniczu, kochani, dwóch światów, tak? W świecie realnym i w świecie duchowym. Też tak słyszałam, bo <clears throat> wy macie bardzo silną, kochani, wyobraźnię i potraficie wyczuwać to, czego inni po prostu nie widzą. No właśnie. Już tą delikatność. Jakby nie ta karta, to bym powiedziała, że macie naprawdę fantastyczne, no ale dobrze się, dobrze, dobrze. <clears throat> Bardzo dobrze. Kochani, waszą planetą... Aha, bo sąd ostateczny. Ja sobie do siebie czasami gadam, dokładam, bo wiecie, ja muszę wiedzieć, co wam powiedzieć. <clears throat> Waszą planetą jest Neptun, tak? Neptun daje intuicję, daje właśnie tą inspirację, wrażliwość, a nawet tajemnicę, tak? Myślę, że w miłości jesteście bardzo romantyczne, czułe, pełne oddania i dlatego w roku 2026 będziecie dwa razy mocniej przeżywać. Będzie jakaś taka sytuacja, że na przykład zakochacie się po uszy, a ta osoba jeszcze będzie na przykład w związku, albo będzie, słuchajcie, osobą, która no, jest waszym szefem, dyrektorem i obecnie nie będziecie mogli tak zacząć kochać, jakbyście chciały całym sercem, tak? I myślę, że wy dużo poświęcicie w roku 2026, ale uważajcie, bo jesteście bardzo, bardzo podatne na zranienia, tak? Czyli ta osoba może powiedzieć, ty sobie w święta Sylwestra siedź w domu, ja tutaj muszę z rodziną przebywać, nie? Dlatego, <clears throat> przepraszam, wy potrzebujecie partnera takiego, który was zrozumie, gdzie jest relacja oparta na cieple, na zrozumieniu, na rozmowie, na głębokiej więzi. I myślę, że single właśnie takiego partnera będą wybierać, ale po drodze przeżyjecie jakiś romans, może zakończycie. <clears throat> Jezus, ja przepraszam, że tak chrząkam, kochani, ale ja już tracę głos. <clears throat> Jestem po kilku sesjach i chcę Wam powiedzieć tak, że zamkniecie pewien rozdział w życiu. Czy to rozwód, czy to zamknięcie, nie wiem, jakiegoś etapu, który dla Was był wcześniej nie do przeskoczenia, czyli odchodzę od kogoś, zostawiam, nawet przyjaźnie możecie kończyć. Możecie też poznać osobę, która mieszka daleko od Was, mówi innym językiem i będziecie się bały, co z tego będzie, tak? Tu odległość, tutaj inna religia, ale się zakochacie po uszy. I ja się boję, że będą osoby, które są w związkach i nie będą wiedziały, co z tym fantem zrobić, bo będą kochać jedną osobę, a drugiej będzie szkoda. <clears throat> Dlatego decyzję, brzydko mówiąc, zostawiam Wam, ale gorzej nie będzie. Gorzej nie będzie, to się nie martwcie. Ja po prostu czuję, że ten rok, bo muszę sobie poprawić, bo zjadę z krzesła, ten rok będzie dla Was, moje kochane rybki, łagodniejszy. Myślę, że i finansowo sobie poradzicie, bo as mieczy i mag, no to słuchajcie, myślę, że tak. Dobry rok na oszczędzanie, dobry rok, żeby To, co chcecie sobie zaplanować na przykład za rok, czy tam ślub, czy tam zakup mieszkania, to Wam się uda. <clears throat> Macie szansę, kochani, wybić się, tak? Jako artysta, jako muzyk, jako pisarz, nie wiem, ktoś Was może zauważyć, więc powoli. <laughs> Jeżeli szukacie pracy, to możecie bardzo łatwo znaleźć, bo się bardzo dobrze sprzedacie. Macie ogromną w sobie empatię, mamy tu tego maga, dlatego tutaj widać u Was tą kreatywność i po prostu pokażecie się z jak najpiękniejszej strony, tak? Mam wrażenie, że poradzicie sobie finansowo w tym roku. Może przyjść na początku roku takie zubożenie, taki moment, że o, brakuje, <clears throat> albo że ktoś nie może oddać. Jeżeli macie, kochani, kobietę, bo tutaj mamy królową, która nie może Wam oddać pieniędzy, no to, kochani, w tym roku może być tak, że albo będziecie musiały ją postraszyć, albo jeszcze trochę po prostu poczekać. Widzę stres, napięcie w zdrowiu. Musicie bardzo uważać, kochani, żeby... <clears throat> Bo jak to się mówi, jak spada, kochani, odporność, to wtedy wszystkie inne choróbska też się pojawiają. Moi drodzy, na co powinny rybki zwrócić uwagę, na co uważać w roku 2026, dobra? <clears throat> Na relaks. Czy ty się relaksujesz? Czy ty masz kontakt z wodą, basen, kąpiele? Czy ty uprawiasz jakąś jogę? Czy ty dbasz o swoje stopy, odporność, układ limfatyczny, co? Czy ty jeździsz na wakacje? Czy ty w sobotę, niedzielę się wysypiasz? Jak dbasz o swój relaks? O to tutaj musisz zwrócić uwagę. No i kochani, bierzemy się za kosteczki. <laughs> No to kochani, jaki to będzie fajny miesiąc, ważny, luty. No, proszę bardzo. Wiadomo, że luty. Październik i gdzie jest kropka? Tu, czerwiec. A jakie znaki zodiaku będą ważne w roku 2026? Na pewno panna. <clears throat> Ja mam nadzieję, że wy mnie rozumiecie, bo mnie już gardło szwankuje. Panna już była. Koziorożec i waga.
Moi drodzy, ofiaruję Wam <clears throat> trzy karty klucz. Możecie przyjąć wszystkie trzy, możecie sobie wybrać jedną z trzech. Jak wolicie. <laughs> Moi drodzy, uśmiecham się do Was o lajki, komentarze. Ja wiem, że Wy zawsze zostawiacie, ale się zawsze uśmiecham, bo mnie też rozliczają i będę Wam bardzo wdzięczna. Proszę uprzejmie, karta klucz pierwsza. Żyj własnym życiem. Karta druga. <laughs> A widzicie, ciesz się chwilą. Daj się zainspirować. Niesamowite karty. No to jeszcze Wam dam moją cudowną talię, <clears throat> bo jak mogłabym moim kochanym rybkom, się tak cieszę, że są ze mną, że mnie słuchają, nie dać wspaniałego przekazu na cały rok 2026. Karta Strażniczki Ruchu Planet. Tworzysz, no bez okularów, tworzysz coś wspaniałego, dajesz nowe życie. Twa kreacja się wypełnia. No niesamowita karta. Niesamowita. Gratuluję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, chyba lepszych kart nie mogłam Wam wyciągnąć, nie mogłam znaleźć. Ja Wam życzę pięknego roku 2026. Kochajcie się, spotykajcie, dbajcie o swoje przyjaźnie, o swoje rodziny. Myślę, że dla wielu z Was po prostu się to słoneczko uśmiechnie i myślę, że trzeba skupić się na rodzinie, na przyjaciołach, na pracy. Myślę, że wiele z Was znajdzie swoje dobre miejsce na ziemi. Do usłyszenia. Pozdrawiam.